Piwna i Zgodna gotowe. Odcinek drogi w Górnej Woli przebudowany. Kolejna edycja Pól Nadziei. Rozdysponowano dziesięć tysięcy sadzonek żonkili. Dzień dobry, Milena Majewska, zapraszam na informacje. Zakończyły się prace przy przebudowie ulic Piwnej i Zgodnej. Powstały tam nowe jezdnie i chodniki wraz z kanalizacją i oświetleniem. Przybyło również miejsc parkingowych.
Dziurawa i popękana nawierzchnia początkowego odcinka ulicy Zgodnej oraz krzywe płyty betonowe i błoto na ulicy Piwnej to już przeszłość. Inwestycja na Starym Mieście rozpoczęła się oficjalnie w połowie grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Koniec robót nastąpił w drugiej połowie października bieżącego roku, czyli niespełna miesiąc przed wskazanym w umowie terminem.
Ulice Piwna i Zgodna przejezdne dla mieszkańców, miejsca parkingowe na tyłach sanepidu też dostępne. Cała ta inwestycja to sześć i cztery dziesiąte miliona złotych. Wykonane przejezdne też jako nowy wyjazd w kierunku Śródmieścia ze Starego Miasta. Już nie trzeba z Okulickiego korzystać, można się przebić tędy. Co ciekawe, pięć tysięcy drzew i krzewów posadzone przy, przy okazji tej inwestycji. Wiemy, że tam był teren no, zaniedbany, ale jednak zielony, więc chociaż w części chcieliśmy to zrekompensować. Mam nadzieję, że mieszkańcom będzie dobrze służyło. Przed nami jeszcze jeden element, czyli dokończenie tego układu drogowego tam, gdzie się zatrzymaliśmy, jeszcze przedłużenie ulicy Zgodnej, ale to w przyszłym roku.
Wykonawcą inwestycji była wybrana w drodze przetargu radomska firma z Big Bet.
Zakończyła się przebudowa blisko dwustumetrowego odcinka drogi w Górnej Woli w gminie Jedlińsk. Inwestycja kosztowała około czterysta tysięcy złotych.
Droga zyskała między innymi nawierzchnię z asfaltu oraz zjazdy na posesję. Koszt jej budowy wyniósł blisko czterysta tysięcy złotych. Samorząd województwa mazowieckiego przeznaczył na to przedsięwzięcie sto pięćdziesiąt tysięcy złotych w ramach zadania z zakresu budowy i modernizacji dróg dojazdowych do gruntów rolnych. Reszta kwoty to wkład własny gminy.
Budujemy na szeroką skalę, wydajemy prawie miliard złotych na budowę, modernizację, również remonty dróg wojewódzkich. I to bardzo cieszy, ale ja mam takie przeświadczenie, że oczekiwania choćby mieszkańców Górnej Woli, w której jesteśmy i dzisiaj oddajemy stosunkowo nieduży ten odcinek przy współfinansowaniu ze środków samorządu województwa mazowieckiego, ma dla lokalnej społeczności olbrzymie znaczenie.
Wójt gminy Jedlińsk podkreślił, że ta inwestycja znacząco poprawi komfort podróżowania oraz zwiększy bezpieczeństwo mieszkańców.
To jest odcinek dwieście metrów niespełna, ale bardzo ważna inwestycja. Ta droga ma służyć mieszkańcom gminy Jedlińsk. Cieszę się, że z niej korzystają, są zadowoleni. To jest bardzo ważne i bardzo istotne, żeby poprawa infrastruktury w takich miejscowościach niezbyt dużych, ale jak Górna Wola, też zasługują na takie drogi, na taką poprawę bezpieczeństwa.
O modernizację tej drogi najbardziej zabiegali sami mieszkańcy.
Potrzebna droga, bo to, to jest jedenaście mieszkań, osiedle nowe powstało. I ludzie miały tu doły, to daliśmy tak, takie z tego sołeckiego budżetu tak to kruszywo sypaliśmy, żeby był dojazd, no.
A teraz wreszcie ta droga jest.
Nareszcie, nareszcie, no.
Wykonawcą inwestycji była firma Budromost.
Ruszyła kolejna edycja akcji Pola Nadziei. Ponad dziesięć tysięcy sadzonek żonkili zostało rozdysponowanych w radomskich szkołach. Pola Nadziei to akcja charytatywna organizowana co roku przez Caritas Diecezji Radomskiej.
Od dziesięciu lat prowadzimy akcję, od dziesięciu lat sadzimy nasze cebulki, czyli nasze pola nadziei. Podobnie jest i w tym roku. Wsadzone jest ponad dziesięć tysięcy cebulek w ponad czterdziestu placówkach, czyli naszych szkolnych kołach, bo to szkoły zazwyczaj angażują się w naszą akcję.
Posadzone kwiaty pielęgnowane są do wiosny, kiedy to zostają ścięte. Sprzedaż żonkili co roku odbywa się w Niedzielę Palmową. Pieniądze uzyskane ze sprzedaży przeznaczane są na pomoc osobom chorym na nowotwory.
Wiosna to są już nasze kwesty. Wtedy żonkile zakwitają. Prowadzimy kwesty w parafiach, wtedy też włączają się w akcję parafialne zespoły Caritas. I pieniądze, które są zebrane, oczywiście przeznaczane są na osoby chore na raka.
Radomska Caritas od ponad trzydziestu lat prowadzi hospicjum domowe, które pozwala pacjentom przeżywać chorobę we własnym domu. Caritas Diecezji Radomskiej prowadzi również wypożyczalnię sprzętu medycznego, na który przekazywane są pieniądze zebrane ze sprzedaży kwiatów.
Te środki, które pozyskujemy ze sprzedaży żonkili, ofiar, które są składane podczas e, Niedzieli Palmowej, kiedy prowadzimy w naszej diecezji tą akcję, są przekazywane na leki, ale też i na zakup sprzętu, czy naprawę sprzętu, łóżka, czy wózki, czy kule, to co jest potrzebne osobie chorej.
W akcję angażują się uczniowie z różnych radomskich szkół. W tym roku inauguracja wydarzenia odbyła się na terenie radomskiego Agrotechnika.
Z tym projektem jesteśmy związani już od kilku lat. Jest on dla nas bardzo ważny, ma duże znaczenie, bo oczywiście oprócz tego, że uczniowie się w szkole kształcą, to też staramy się przekazać im inne, wyższe wartości.
Uczniowie z chęcią włączają się w tego rodzaju projekty. Jest to dla nich połączenie akcji charytatywnej z kierunkiem ich kształcenia.
I jeżeli mamy możliwość, chcemy pomóc ludziom i w jakiś sposób y, umilić ten czas, tym bardziej, że żółty kolor to jest kolor nadziei.
Jest to dla nas bardzo ważna sprawa, ponieważ możemy w sposób, którego się uczymy, gdzieś tam jest dla nas ważne jako przyroda, możemy też pomóc osobom chorym.
Akcja Pola Nadziei jest organizowana od dziesięciu lat.
W parkach i na skwerach pojawiły się klony brzozy i katalpy. Zakład Usług Komunalnych przeprowadził kolejne nasadzenia.
Nowe drzewa pojawiły się między innymi w Parku Planty, Parku Południe, na Placu Ołdakowskiego, na skwerze przy ulicach Bema i Jasińskiego czy przy ulicy Sobieskiego. To coroczna akcja Zakładu Usług Komunalnych.
To są tereny miejskie, tereny, które są pod naszą opieką, czyli parki miejskie, czyli skwery. Tam pojawiają się wszystkie te, te drzewa. Głównie są to drzewa, które są odporne, nazwijmy to wprost, aurę miejską, czyli brak dostępu do wody. Takie właśnie, takie właśnie gatunki sadzimy po to, żeby te drzewa jak najdłużej przetrwały w przestrzeni miejskiej.
Wśród zasadzonych drzew są między innymi klon czerwony, brzoza pożyteczna, robinia akacjowa, katalpa, lipa srebrzysta, głóg pośredni, dąb szypułkowy czy jarząb pospolity. Łącznie w mieście przybyło trzydzieści siedem drzew.
Na dziś to już wszystko. Dziękuję za uwagę. Zapraszam na sport i prognozę pogody. Do zobaczenia.